Moja narzeczona zażądała, żebym wysłał moje dzieci do internatu, żeby jej brat mógł wprowadzić się do ich pokoju. Kiedy odmówiłem, powiedziała, że w takim razie ślub zostaje odwołany. Spojrzałem jej w oczy i odpowiedziałem: dobrze, niech będzie odwołany. Jestem Hiszpanem, mam 38 lat i dwóch synów w wieku 10 i 12 lat. Od kilku lat jestem samotnym ojcem, odkąd ich matka zmarła. Pogodzenie pracy, obowiązków domowych i wychowywania dzieci nigdy nie było łatwe, ale jestem dumny z tego, że udało nam się stworzyć przytulny i pełen miłości dom. Około 1,5 roku temu poznałem moją narzeczoną na spotkaniu ze znajomymi w Madrycie. Była ekstrawertyczna, pełna energii i wydawało się, że znalazłem partnerkę, która potrafi zrozumieć i zaakceptować moją rodzinę. Przynajmniej tak mi się na początku wydawało. Wszystko rozwijało się szybko. Nawiązała powierzchowną więź z moimi dziećmi, zabierając je czasem na lody albo do parku. Byli wobec niej uprzejmi, ale zauważyłem, że są ostrożni. Może to była ich forma ochrony, stracili matkę, a każda nowa postać rodzicielska oznaczała dla nich ogromną zmianę. Mimo to myślałem, że poradzimy sobie z tym razem, jeśli kiedykolwiek zdecydujemy się połączyć nasze rodziny na stałe. Kilka miesięcy temu oświadczyłem się jej. Na początku wydawało się to właściwe. Powiedziała tak, promieniejąc radością, mówiąc o planach ślubnych, przeglądała magazyny, zaznaczając sukienki, kwiaty, miejsca na ceremonię. Ale w miarę jak przygotowania postępowały, zaczęły pojawiać się subtelne sygnały napięcia. Za każdym razem, gdy rozmawialiśmy o tym, jak będzie wyglądał nasz dom po ślubie, wspominała o zmianach, które chciałaby wprowadzić w rozmieszczeniu pokoi. Na początku były to drobne rzeczy, pomalowanie pokoi dzieci, przestawienie mebli, schowanie niektórych rzeczy, żeby zrobić miejsce. Myślałem, że to normalne, połączenie gustów dwóch dorosłych. Potem na scenie pojawił się jej brat. Kilka tygodni temu wyznała mi, że jej brat przechodzi trudny okres, stracił pracę, miał problemy osobiste i potrzebował tymczasowego miejsca do zamieszkania. Zapytała, czy rozważyłbym pozwolenie mu na zamieszkanie z nami po ślubie. To przecież rodzina, mówiła z błagalnym spojrzeniem. Potrzebuję nowego początku. Byłem gotów porozmawiać na ten temat, ale chciałem szczegółów. Na jak długo miałby zostać? Jak zorganizowalibyśmy przestrzeń? Czy wpłynęłoby to na codzienność moich dzieci? Unikała odpowiedzi, nalegała, że jakoś to rozwiążemy. Ale w zeszły weekend wszystko się zmieniło. Zawołała mnie, żeby porozmawiać w salonie. Jej twarz była pełna niecierpliwości. Powiedziała, że musimy porozmawiać o sytuacji z dziećmi. Żołądek mi się ścisnął, gdy usłyszałem to określenie. Nigdy wcześniej tak tego nie nazwała. Wtedy ujawniła wszystko. Według niej jej brat potrzebował prawdziwego pokoju, nie tylko sofy czy dmuchanego materaca.
Moje dzieci, według jej logiki, miały siebie nawzajem i mogły zostać przesiedlone, żeby zrobić miejsce dla wszystkich. Kiedy poprosiłem o więcej szczegółów, wyjawiła swój prawdziwy plan, spodziewała się, że wyślę moje dzieci do internatu, żeby jej brat mógł zamieszkać wygodnie u nas. Byłem zszokowany. Pokoje moich dzieci odzwierciedlają ich osobowości. To dla nich poczucie domu, którego potrzebują, by czuć się bezpiecznie. Wyrzucenie ich z domu i wysłanie do internatu tylko dlatego, że jej brat potrzebuje pokoju, wydało mi się zbyt okrutne. Próbowałem przemówić jej do rozsądku, wyjaśniając, jak traumatyczna byłaby taka zmiana i że nigdy nie wyrzuciłbym moich dzieci z ich własnego domu. Wzruszyła ramionami, nalegając, że jej brat jest w desperackiej sytuacji i że to dla dobra wszystkich. Gdy próbowałem zrozumieć absurd tej sytuacji, moja narzeczona stawała się coraz bardziej natarczywa. Pomyśl o małżeństwie, powiedziała, pochylając się do przodu. Zaczniemy nasze nowe życie z moim bratem pod jednym dachem, a twoje dzieci dostaną lepsze wykształcenie z dala od domu. Czy to nie jest to, czego dla nich chcesz? Ton jej głosu sugerował, że wysłanie moich dzieci daleko to jakaś wielka przysługa. Ale ja przez to widziałem tylko manipulację. Przypomniałem jej, że moje dzieci są zapisane do lokalnych szkół, mają tutaj przyjaciół i żyjemy według ustalonej rutyny. Przewróciła oczami, ignorując wszystkie moje obawy. Rozmowa stawała się coraz bardziej napięta. Zapytałem ją, jak problemy osobiste jej brata mogą uzasadniać wyrzucenie moich dzieci. Odpowiedziała, że skoro mamy się pobrać, to dom będzie nasz i powinniśmy urządzić go tak, jak jej się podoba. Innymi słowy, moje dzieci, które mieszkały tu całe życie, nagle stały się mniej ważne niż jej dorosły brat, który najwyraźniej nie potrafił znaleźć ani pracy, ani własnego miejsca. Zuchwałość jej słów odebrała mi mowę. W końcu postawiła wszystko na jedną kartę. Jeśli się nie zgodzisz, oświadczyła, odwołam ślub. Nie wyjdę za mężczyznę, który nie stawia mojej rodziny na pierwszym miejscu. Te słowa dudniły mi w uszach, przepełnione manipulacją. Odpowiedziałem, drżąc ze złości, moje dzieci to moja rodzina. Nie możesz oczekiwać, że je odsunę na bok. Ona nalegała, że nie chodzi o odsuwanie ich, tylko o zaoferowanie im doświadczenia internatu. O mało się nie roześmiałem z tej próby złagodzenia sytuacji, ale była zbyt poważna, by się śmiać. Następnego dnia powtórzyła ultimatum, albo zgodzę się wysłać moje dzieci, albo ślub zostanie odwołany. Tymczasem dzwoniła do swoich rodziców, opowiadając, jak to jestem nieustępliwy, przekręcając całą historię i przedstawiając mnie jako okrutnego ojczyma, który nie chce pomóc szwagrowi w potrzebie. Moje dzieci, nieświadome całego chaosu, żyły swoim normalnym rytmem, prace domowe, zajęcia pozalekcyjne, piłka nożna w weekendy. A ja w środku próbowałem zachować spokój, choć wrzałem od środka.
Każda rozmowa z narzeczoną stawała się coraz bardziej napięta i nieznośna. Zachowywała się, jakby robiła mi przysługę, rozważając małżeństwo ze mną. Jakby moje życie i życie moich dzieci miało się kręcić wokół jej zachcianek i potrzeb jej brata. Pewnej nocy, po tym jak położyłem dzieci spać, usiadłem na kanapie, próbując wszystko przetrawić. Wiedziałem, że ona tak łatwo się nie podda. I szczerze mówiąc, jakaś część mnie wciąż chciała wierzyć, że da się to jakoś naprawić. Ale ta nadzieja prysła następnego dnia. Weszła do salonu z tą swoją niecierpliwą miną i powiedziała bez ogródek, że musimy raz na zawsze rozwiązać sprawę moich dzieci. Wziąłem głęboki oddech, prosząc o cierpliwość. Zapytałem, co dokładnie ma na myśli, a jej odpowiedź mnie zamurowała. Słuchaj, to są twoje dzieci, nie moje. Nie mam żadnego obowiązku utrzymywać cudzych dzieci. Próbuję ci pomóc zbudować lepsze życie dla nas, ale ty kurczowo trzymasz się tych dzieci, jakby były twoim jedynym priorytetem. Zamilkłem na chwilę, próbując przetrawić jej słowa. Naprawdę sugerowała, że moje własne dzieci są ciężarem? I co najbardziej ironiczne, to ja pokrywałem wszystkie koszty tego domu. Ona nigdy nie musiała się martwić o czynsz, rachunki, jedzenie, nic. Jej brat byłby kolejnym ciężarem, a mimo to mówiła, jakby robiła mi wielką przysługę. Mówisz poważnie? Zapytałem, próbując utrzymać spokojny ton, choć czułem, jak ogarnia mnie wściekłość. Oczywiście. Nie mam obowiązku ich utrzymywać. To nie mój problem. Ja tego nie chciałam. A jeśli ty dalej chcesz się ich trzymać, to wyraźnie nie jesteśmy na tej samej fali, powiedziała, krzyżując ramiona i patrząc na mnie z wyzwaniem. Parsknąłem gorzkim śmiechem. Nie mogłem uwierzyć. Przecież ona nawet nie pracowała. To ja płaciłem za wszystko, każdą kolację, każdy jej kaprys. A teraz wyska z tekstem, że nie ma obowiązku? To ciekawe, odpowiedziałem. Bo z tego, co wiem, to ja tu płacę za wszystko. To ja stawiam jedzenie na stole. Ja zapłaciłem za wszystko, z czego korzystasz w tym domu. Przewróciła oczami i westchnęła z irytacją. O nie, tylko nie zaczynaj znowu. Wiedziałeś od początku, że nie jestem osobą macierzyńską. Chcę wygodnej przyszłości, a nie być przywiązana do wychowywania cudzych dzieci. Ostatnie resztki mojej cierpliwości się wyczerpały. To po co w ogóle zgodziłaś się wyjść za mnie? Zapytałem, podnosząc głos. Wiedziałaś, że mam dzieci. Od pierwszego dnia wiedziałaś, że one są moim priorytetem. Myślałaś, że dasz radę mnie zmanipulować, żebym je wysłał gdzieś daleko? Żebym porzucił swoją odpowiedzialność dla twojego brata?
Myślałam, że będziesz bardziej rozsądny, odpowiedziała z pogardą. Myślałam, że zrozumiesz, że po ślubie wszystko się zmieni. Wstałem, czując gniew, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Zmieni? W jaki sposób? Mam pozbyć się moich dzieci, żeby utrzymywać twojego dorosłego brata, podczas gdy ty żyjesz wygodnie na mój koszt. To według ciebie rozsądne? Skrzyżowała ramiona i zacisnęła zęby. Jeśli tak to widzisz, więc myślę, że zdecydowanie nie powinniśmy się pobierać. Świetnie, odpowiedziałem bez wahania. I jeszcze jedno, chcę, żebyś opuściła mój dom. Jej twarz zbladła na sekundę, ale szybko odzyskała opanowanie, śmiejąc się nerwowo. Przesadzasz, nigdzie się nie wybieram. Pomagałam planować ten ślub, mam swoje prawa. Nie masz tu żadnych praw, odpowiedziałem, wskazując na drzwi. To mój dom. Każdy centymetr został przeze mnie opłacony. Jeśli myślisz, że możesz mną manipulować i kontrolować moje życie, to bardzo się mylisz. Zacznij pakować swoje rzeczy i wynoś się stąd. Patrzyła na mnie z niedowierzaniem. Próbowała dyskutować, mówić, że przesadzam, że możemy to jeszcze omówić. Ale dla mnie nie było już nic do powiedzenia. Zobaczyłem jej prawdziwe oblicze i nie było już odwrotu. Wszedłem na górę i zacząłem zbierać jej rzeczy, wrzucając ubrania do walizek bez przejmowania się bałaganem. Pobiegła za mną, krzycząc, że zachowuje się jak wariat, ale nie obchodziło mnie to. Zebrałem wszystko i zniosłem do salonu, zostawiając walizki przy drzwiach. Masz czas do jutra, żeby się wynieść, powiedziałem chłodno, albo zadzwonię na policję. Spojrzała na mnie z wściekłością, ale zrozumiała, że nie żartuję. Wzięła telefon i zaczęła dzwonić do swoich rodziców, opowiadając swoją wersję wydarzeń, przedstawiając mnie jako drania, jako okrutnego mężczyznę, który nie chciał pomóc potrzebującemu szwagrowi. Ale ja miałem już dosyć jej manipulacji. Tej nocy spałem z ulgą, jakiej nie czułem od miesięcy. Po raz pierwszy poczułem, że podjąłem właściwą decyzję. Nie pozwolę nikomu stawiać moich dzieci na drugim miejscu. One są moją rodziną, moim wszystkim. A jeśli to oznacza, że znów będę sam, niech tak będzie. Następnego ranka wyjechała z walizkami, rzucając mi ostatnie, pełne urazy spojrzenie. Stałem w drzwiach, patrząc, jak wsiada do samochodu znajomego i wtedy wiedziałem, że jestem wolny. Kiedy myślałem, że wszystko zostało rozwiązane i w końcu będę mógł ruszyć dalej, moja była dziewczyna pokazała, że jej zuchwałość nie zna granic. Po tym, jak ją wyrzuciłem, poczułem ogromną ulgę. Dom znów stał się bezpiecznym miejscem dla moich dzieci, bez napięć i kłótni. Myślałem, że zrozumiała i zacznie nowe życie.
Bardzo się myliłem. Tego popołudnia, po długim i męczącym dniu w pracy, wróciłem do domu, spodziewając się spokoju. Ale gdy tylko otworzyłem drzwi, serce mi przyspieszyło. Podłoga w salonie była zasłana ubraniami, wszędzie porozrzucane były zabawki i otwarte pudła. Znajomy zapach mojego domu został zastąpiony czymś obcym i nachalnym. Wszedłem powoli do środka, czując napięcie w powietrzu. I wtedy ją zobaczyłem. Moja była dziewczyna siedziała wygodnie na kanapie z wyrazem całkowitej satysfakcji. Obok niej jej brat, rozłożony, jakby był właścicielem tego miejsca, z piwem w ręku, oglądał telewizję, jakby nic się nie stało. No proszę, jesteś wcześniej, powiedziała z sarkastycznym uśmiechem, zakładając nogę na nogę. Czekaliśmy na ciebie, żeby porozmawiać. Rozejrzałem się i gdy spojrzałem w stronę korytarza, poczułem ukłucie w żołądku. Pokój moich dzieci był całkowicie pusty. Ich łóżka, biurka i półki zostały zdemontowane. Ubrania były rzucone na podłogę, zmieszane ze śmieciami i rzeczami należącymi do niej. Zamiast łóżek były dmuchane materace i stos walizek, które bez wątpienia należały do jej brata. Co tu się, do cholery, dzieje? Zapytałem, starając się zachować spokój. Brat mojej byłej wstał powoli, patrząc na mnie z góry jak na obcego w moim własnym domu. Spokojnie, stary. Tylko trochę wszystko przemeblowaliśmy. Potrzebowaliśmy miejsca, a skoro byłeś taki uparty, postanowiliśmy wziąć sprawy w swoje ręce. Moja była dziewczyna uśmiechnęła się i wzruszyła ramionami. Teraz to też mój dom, pamiętasz? Mieliśmy się pobrać. Musisz się tylko przyzwyczaić do kilku zmian, powiedziała, jakby miała jakiekolwiek prawo do mojego życia. Poczułem, że krew mi się gotuje. Wziąłem głęboki oddech, by nie wybuchnąć. Prosiłem cię, żebyś się wyniosła. To wtargnięcie na posesję. Zabieraj swoje rzeczy i wynoś się natychmiast. Parsknęła zirytowana. Nigdzie się nie wybieram. Mój brat też nie. Nie pozwolę, żebyś sam o wszystkim decydował. Chcesz to rozwiązać? Dzwoń, gdzie chcesz. Nie boję się ciebie. Zamilkłem na moment. Naprawdę myślała, że ma tu jakieś prawa? Wyciągnąłem telefon i spokojnie zadzwoniłem na policję. Wstała gwałtownie z wściekłym spojrzeniem. Naprawdę zadzwonisz na policję? To śmieszne. Myślisz, że ci uwierzą? Zignorowałem ją i zacząłem opisywać sytuację dyspozytorce. Ona i jej brat wymienili nerwowe spojrzenia, uświadamiając sobie, że nie żartuję. Kiedy się rozłączyłem, spojrzała na mnie z mieszaniną wściekłości i desperacji. Robisz aferę o nic. Ten dom jest tak samo mój jak i twój. Nie, nie jest, odpowiedziałem chłodno.
Masz czas, aż przyjadą, żeby wyjść dobrowolnie. Kilka minut później pojawiła się policja. Dwóch funkcjonariuszy zapukało do drzwi, wpuściłem ich do środka i wyjaśniłem sytuację, pokazując dokumenty własności domu i wiadomości, w których prosiłem ją o wyprowadzkę. Policjanci zwrócili się do mojej byłej i jej brata, prosząc ich o spokojne opuszczenie posesji. To absurd. Jestem jego narzeczoną. Mieliśmy wspólne plany. Mam prawo tu być. Krzyczała, próbując manipulować sytuacją. Funkcjonariusz pozostał niewzruszony. Właściciel poinformował nas, że nie ma pani pozwolenia na przebywanie na tej posesji. Prosimy o dobrowolne opuszczenie domu, inaczej podejmiemy środki prawne. Skrzyżowała ramiona wściekła. Jej brat natomiast zaczął się pocić, zdając sobie sprawę z powagi sytuacji. Nigdzie się nie ruszę. Wrzasnął. W takim razie zostaniecie aresztowani za wtargnięcie, powiedział funkcjonariusz, sięgając po kajdanki. Wtedy wybuchł chaos. Zaczęła krzyczeć i się szarpać, gdy policjanci ją skułali. Jej brat próbował się opierać, ale szybko został obezwładniony. Ulica wypełniła się sąsiadami, którzy z ciekawością obserwowali całe widowisko. Poczułem mieszaninę wstydu i ulgi, widząc, jak ta koszmarna sytuacja wreszcie dobiega końca. Kiedy ich zabrano, zamknąłem drzwi i spojrzałem na bałagan, który po sobie zostawili. Usiadłem na kanapie, wypuszczając długi, głęboki oddech. Moje dzieci wróciły niedługo później zaniepokojone. Wyjaśniłem im, że wszystko jest już rozwiązane i nigdy więcej nie będziemy musieli mierzyć się z czymś takim. Następnego dnia udałem się bezpośrednio do sądu i złożyłem wniosek o zakaz zbliżania się. Przedstawiłem wszystkie dowody, raporty policyjne, groźby w wiadomościach, zniszczenia w domu. Na szczęście sędzia szybko wydał zakaz. Ona i jej brat mieli zakaz zbliżania się do mnie, moich dzieci lub mojego domu. W przypadku naruszenia trafiliby prosto do więzienia. Kiedy moja była otrzymała zawiadomienie, jej reakcja była przewidywalna, zaczęły przychodzić wiadomości z nieznanych numerów, obelgi, zawoałowane groźby zemsty. Zablokowałem ją wszędzie i ostrzegłem sąsiadów oraz szkołę moich dzieci, by byli czujni na jakiekolwiek próby kontaktu. Kolejne dni były czasem odbudowy. Urządziłem na nowo pokoje moich dzieci, wszystko wróciło na swoje miejsce i w końcu nasz dom znów stał się bezpieczną i spokojną przystanią. Moje dzieci były szczęśliwe, a ja poczułem, że odzyskałem spokój, o który tak długo walczyliśmy. Z czasem zrozumiałem, że ta kobieta nigdy mnie naprawdę nie kochała. Chciała tylko kontroli i stabilności, moim kosztem. Nie obchodziło jej, co musi zniszczyć, by to osiągnąć. Ale to ja wygrałem. Uchroniłem moje dzieci, mój dom i mój spokój. Nigdy więcej o niej nie słyszałem. Życie potoczyło się tak, jak powinno. Patrząc wstecz, mogę tylko dziękować losowi, że na czas odkryłem, z kim naprawdę miałem do czynienia.